Witam Was serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką oto choinkę z ciasta francuskiego. Do zrobienia choinki potrzebujemy dwa opakowania ciasta francuskiego. Rozwijamy. Możecie spokojnie zostawić na tym papierze, to jest normalny papier do pieczenia. Smarujemy nutellą. Pomijamy górne rogi, bo je i tak będziemy obcinać. Teraz rozwijamy drugie ciasto francuskie i kładziemy na górę. Teraz bierzemy nóż i przycinamy kształt choinki. Jeden kawałeczek, który nam został, smarujemy również nutellą i wycinamy gwiazdkę. Teraz zaznaczamy sobie lekko nożem, tak jakby pieniek naszej choinki, a boki nacinamy na takie cieniutkie paseczki. I teraz każdy paseczek zawijamy.
No i oczywiście nie zapominamy o gwiazdce. Całą choinkę smarujemy rozszczypanym żółtkiem z odrobiną śmietany i pieczemy około 12-13 minut w temperaturze 200 stopni. A tak wygląda nasza choinka upieczona.